Spisak i Przyjaciele to tytuł drugiego Międzynarodowego Festiwalu imienia Michała Spisaka, który odbywać się będzie od 6 sierpnia do 23 września w Dąbrowie Górniczej. W programie festiwalu koncerty kameralne, plenerowe, symfoniczne, wystawy tematyczne, gra miejska oraz spektakl teatralny inspirowany postacią patrona. Michał Spisak mawiał, że muzyka musi wejść w społeczeństwo. Dlatego też pierwsze wydarzenia festiwalu to cykl koncertów plenerowych w Zieloną Gramy, tu w Parku Zielona, gdzie w każdą sobotę sierpnia spotkamy się z muzyką klasyczną, rozrywkową, jazzową, tradycyjną w mistrzowskim wykonaniu. Szczegółowy program festiwalu znajduje się na stronie Pałacu Kultury w Zagłębia oraz na stronie festiwalu imienia Michała Spisaka. Zapraszam serdecznie.